Cześć, dzisiaj wystawiam takie autko Mitsubishi ASX z mega fajnym silnikiem, z bardzo malutkim przebiegiem. Te autko ma przebiegu 70 tysięcy, jest to udokumentowane w Mitsubishi. Pełna dokumentacja tego przebiegu tutaj jest. Przede wszystkim to jest silnik 1.6, wolno ssący, 117 koni, bez turbo, także typowo taki japoński, fajny silnik. Tu jest ostatni wymiana oleju w 24 roku we wrześniu 66 tysięcy w Mitsubishi. To samo jest w książce serwisowej, do tego też jest faktura na tą wymianę. Ja tutaj robiłem teraz serwis klimatyzacji, także jest świeżo tutaj klimatyzacja po serwisie. Zobaczcie, jak on się prezentuje na zewnątrz. Zamknę maskę. Auto naprawdę ma mega fajny wygląd. Zobaczcie, tutaj już ma ten nowy przód z tym takim fajnym grillem. Światła LEDowe, dzienne. Zobaczcie, jakie te lampki, wszystko jest ładne. Wszystkie szyby są oryginalne. Oponki są całoroczne, 22 rok. Felgi ładne, czyściutkie, niepodrapane. Jest kamera cofania. Pokażę jeszcze bagażnik. Wygląda bagażnik. Auto bez rys, bez wniotek. Naprawdę bardzo ładnie się na żywo prezentuje ten biały kolor. Te takie lampy kryształowe, reflektory soczewkowe. Mnie się bardzo podoba przód tego auta. Przestanę. Te chromowane dodatki i ten czarny grill, taki piano black między tym chromem. I teraz zobaczcie w środku. Zacznijmy to jeszcze od tyłu. Tylna kanapa. Elektryczne szyby z tyłu. Elektryczne szyby z przód, elektryczne lusterka, tak. Wsiądźmy do środka. Zobaczcie przebieg auta.
70 tysięcy kilometrów autko przejechane. Zobaczcie kierowniczkę. Ładna struktura. Radyjko jest Androida z możliwością podłączenia iPhone'a, czyli tam CarPlay. Kamera cofania. Radio jest konkretne tutaj z dobrym procesorem. Do tego ma 8 GB RAMu, 128 pamięci. Także te radio jest naprawdę tutaj takie konkretne, nie jakiś tam zamulacz. Można sobie włączyć czy Spotify, czy nawigację Janosika. To, co w telefonie mamy, to samo mamy tutaj. Także to jest lepsze niż fabryczna nawigacja, ale tutaj nawigacja też tutaj jest w tym aucie. Zaraz tutaj wychodzimy w ten sposób. Teraz mamy te radio bez... Oczywiście tutaj mamy Bluetooth, zestaw głośno mówiący, radyjko sobie włączamy tutaj. Tutaj mamy te wszystkie aplikacje. Możemy jeszcze dograć inne ze sklepu, tak? Muzyczkę z pendrive'a możemy sobie też włączyć, tak? Akurat tutaj nie włączam muzyki, bo jak włączę z muzyką, to zaraz się YouTube czy Facebook przyczepi, że nie mam do tego praw autorskich, także muzyki tutaj nie włączam. Wiecie, o co chodzi, nie? Dobrze. Tak wygląda autko. Zainteresowało Cię autko? Zapraszam do kontaktu. Aha, jeszcze z takich ciekawostek. Dwa kluczyki są oczywiście, tak jak mówiłem, książka serwisowa. Tam porobię zdjęcia, to powkładam w ogłoszeniu tej książki. Auto ma dużo poduszek powietrznych. Między innymi ma poduszkę dla chroniąca kolana tutaj kierowcy, tak? Kurtyny boczne, isofiksy, tak? Zapraszam do kontaktu.